No i właśnie, pytanie, czy nie wchodzimy w taką euforię na rynku złota, taką gorączkę złota, że Polacy się rzucili na złoto, banki centralne się rzuciły na złoto. E, opowiadaj z waszej perspektywy, pewnie zyski tam będą naprawdę duże.
No to, to jest parę czynników pewnie trzeba wziąć pod uwagę. Czy wchodzimy w euforię, jak się popatrzy na wykresy giełdowe, to oczywiście można tak powiedzieć, że rzeczywiście cena teraz bije kolejne rekordy. W tym roku wzrosty są imponujące, natomiast w zeszłym roku, a zresztą złoto rośnie już od paru, od paru lat, jest w trendzie wzrostowym. To nie zawsze przekłada się na, na sprzedaż w, w sklepach, bo nie zawsze jest taki moment, że wszyscy się złotem interesują. Teraz tak jest akurat rzeczywiście, bo złoto ma bardzo wiele w tej chwili czynników takich fundamentalnych, które decydują o jego wzroście i wydaje się, że one wcale w najbliższym czasie wcale nie będą maleć tak naprawdę, w związku z tym, a jeszcze w tym roku mamy przed sobą ostatni kwartał, a ostatnie kwartały są historycznie dobre dla złota, bo zazwyczaj wtedy nie ma wyprzedaży na rynku, w związku z tym cena się utrzymuje co najmniej na takim samym poziomie, jeśli nie rośnie. W związku z tym rzeczywiście e, zainteresowanie złotem w tym roku jest dużo większe niż w poprzednim, ale jeszcze powiedziałbym, że nie jest to ten poziom, z którym mieliśmy do czynienia w latach dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym drugim, szczególnie w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, gdy wybuchła wojna w Ukrainie. No ale klientów i zainteresowanie złotem w ogóle, co z tym robić, jest coraz większe.